Zadupcaj.
Już. Ale ja mam G T A R P.
Dobra, ja będę niemowy przez chwilę dawał, grał.
Dobra. A chcesz kamerę?
No i kolejny klient ukradziony.
Nie, nie.
Nie chcesz kamery. Bo tu...
Dawaj.
Dobra.
Weź rękę, zabieraj łapę.
Czekaj, już wychodzę ci stąd. Masz kamerę wtedy.
Ty, ten szef taksi to jakaś legenda chyba, co?
Dobra, idę stąd, idę. Wezmę, żebyś francuskich słów nie pisał.
Czemu? Wszyscy o nim mówią, a nikt go nie widział.
Tak, tak.
Ja do Merganiego mam iść.
Ta.
No jest trochę. Niewidoczny.
Dobra widzowie, rajdujemy Merganiego, koniec tego streama. Jak tu się kurwa? Ty! On ma drugą myszkę tu. Ty, on ma drugą klawiaturę. My, E, R, G, Hani, tak? X, Merghani. Dobrze napisałem? Nara. <laughs> Cześć, cześć.
trzydzieści siedem odda? To lecimy w prawo. Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Kto kurwa kręci to? Kto to kurwa? Czemu to tak jest? Czemu to mi nie odda? Ta kurwa wkurwia. Czemu mnie to... Zrób salto? Proszę bardzo. A kto ma do załatwiania jakieś papiery? Nie no, slotkę i zrobię z kurwa pokczampem. Z żołądkiem? Ja nie miałem problemu z żołądkiem. Mi żebry uciskało na żołądek. Czajcie to?
Może na sekundkę?
No, minęło. Do widzenia.
No, na dwie sekundki?
Tak? Do widzenia.
No, a, a może na więcej, na trzy sekundki?
Yy, tak, słucham.
No, yy, a może na chwilę?
Do widzenia. A na chwilę to okej.
Dycha nie umiesz liczyć do trzech. No taką chwilę.
<laughs> Co tam?
Yy, mam pytanie, bo ja mam doświadczenie jako mechanik. Nie szuka pan może mechanika?
O, ja też. <laughs> Jestem mechanikiem.
No, zobacz pan. No.
K. Dobra, idę do Merganiego. A ty chodź ci dawaj hosta do góry.
Dobrze, misiu. Ja wiem, ja wiem. Bo nie wy...
I kurwa posprzątaj tu!
A wiesz, że to jed jeden z tych talerzy to masz dwa miesiące?
Widzę kurwa.
Tam robaki podnoszą widelec normalnie łapami.
Tam jest ten, tam już się wykształciło życie, już nawet jest inteligentne.
Tam ma więcej subów niż ja ostatnio. Okej, wracam. Przyznało mi się, co tam?
<laughs> No kurwa widzę.
A? Mamy prawo! Poszło. Pa, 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 jak mnie kurwa rucha! Mam się rozebrać? Żeby mogła wejść głębiej.